Cześć wszystkim. Testujemy sobie teraz tutaj właśnie pętelki dwudziestki dwójki od automatów. Normalnie podawaliśmy je tędy i taśma mm, szła sobie na dół, ale wpadliśmy na pomysł, żeby zrobić troszkę inaczej, czyli przekierować taśmę zaraz do góry. Ta taśma tak naprawdę zaczyna sobie podróżować po szpuli, która tak czy siak kręci się w tą stronę, więc odciąga taśmę gdzieś tam do tyłu, gdzieś do kontenera na e, zużytą taśmę, e, czyli do śmietnika, innymi słowy. Także zaraz postaram się pokazać, jak to działa. Mamy kolejne mm, zapytanie od klienta już na określone już produkty, które sobie dzisiaj trochę poklipsujemy. No i wyślemy klientowi tak, żeby mógł zobaczyć, e, czy to spełnia jego oczekiwania. Ok, więc mamy tutaj takie dwudziestotrzycentymetrowe odcinki do zrobienia i będziemy sobie produkować zgodnie ze sztuką. Klient poprosił nas o dostarczenie jakichś stu pięćdziesięciu sztuk, tak żebyśmy mogli powiedzieć coś więcej na ten temat i on mógł wyrazić swoją opinię. Widać, siatka jest sprężysta. Im bardziej jest napięta, tym łatwiej jest nam ją dociąć. Jak nie napniemy dobrze siatki, to w tym napinaniu jest cały sekret. Warto sobie to robić, po to, żeby lepiej dociąć. Tu jest zainstalowane specjalne noże do cięcia siatki elastycznej, ale z uwagi na to, że z tej strony ta siatka jest luźna, nie ma tego napięcia, no trzeba było coś tutaj wymyślić dodatkowego, jeszcze jakiś hamulec taki tej siatki. Wtedy ten nożyk ciąłby idealnie, ale jakby to już nie jest wielki problem. Jak widzicie, tutaj działa teraz system tych pętelek dwadzieścia dwa. Zobaczcie, jest podawana następna pętelka zaraz po zakończeniu cyklu. Także mamy tutaj możliwość klipsowania sobie w dosyć fajnym tempie. Cały czas w wersji automatycznej dla pętelek, w tej wersji półautomatycznej dla ręki, no bo ręka jednak cały czas musi dokonywać tego ruchu rękojeścią w dół, ale tak naprawdę nie jest to jakieś wielce wymagające dużego, e, dużej siły. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak wasze produkty będą wyglądać podczas produkcji na naszych maszynach, zapraszamy do kontaktu z nami. E, możecie też nam wysyłać osłonki, chętnie przetestujemy to u nas, żebyście zobaczyli siebie już na wideo, jak to wygląda, a później po prostu umówimy się na spotkanie u Państwa w firmie. Dziękuję bardzo. No, także mamy tutaj bardzo dużo tego, nawet tego do końca nie liczyłem, ale stworzyłem tą starą i połowę tej nowej szpuli, więc jest naprawdę sporo. I fajnie to pracuje, także jest na filmie wszystko pokazane.